Tata! Nauczysz mnie tak tata, teraz ja!
No, dobrze.
Jak?
No tak.
To musisz rękoma tylko robić. Co? Jak?
No.
No to stanęłam na coś. To było okropne. Ja też na coś stanęłam i tu i cało się wkuło. To takie jakby i ta butelka.
No, wychodzić i skakać.
Co?
Wychodzić i skakać, pokazywać.
Mnie wygina, ja nie umiem. Ała. Kolka mnie jeszcze złapała.
No dobrze, dobrze, musisz próbować.
Szybko, bo mi zimno.
No dobra, wskakaj.
Ja lubię z rozbiegiem.
No skacz, skacz. A to były. Wygięło go. Pogięty jest. Szybciej. Teraz ja.
Dobra.
Ja stąd nigdy nie wyjdę.
I co? Poka. Poka. Czy nadal kręcisz?
Ja tak ściągnąłem.
Się dojdzie, to ona nic nie wie, bo nie ma kodu, nigdzie ona tego nie wbije, wszystko jest bez kodu.
Bolek, dołek, bolek.
Ciepła.
Teraz na mnie.
Aga!
Co? 7 teraz.
Lotko.
Czekaj, ja pakujesz?
Wow! To zróbmy tak. Ale to weź tego tutaj.
Tam nic nie przekładaj, Agnieszka.
Czekaj, muszę...
Bo się powiesisz tam zaraz.
Nie, no nie, bo tak, tak. Nie. Ale to jest na 7.
Mistrzowskie podciągnięcie się.
To jest zablokowane przecież.
Nie, to jest na 7, ja tego nie mogę podnieść.
Fader, mistrzowskie podciągnięcie się.
No to szybko.
Paweł.
Dobra, daj. A to zakręci to? No już podniosłaś.
Ale nie możesz tak, musisz równomiernie. Nie lewa, prawa, tylko całkiem.
O, teraz było równomiernie.
Katka, posmakuj. Tylko pomalutku nie zrób sobie krzywdy. Teraz już nie jest. Teraz mi to daj, bo ja to umyję sobie zjem.
Sprawdzę to. Może inny.
No sprawdź.
Sprawdzę, czy to nie jest trujące.
Szynką możesz dostać tak jak on.
Dufi, chodź na chwilę.
A Peter porządka wydupi.
Powąchaj moje palce.
Co to?
Dam ci jak dorośniesz.
Hej Karl, powąchaj moje.
Co to?
Moja dupa. Cindy, przyniosłem lód. Przyniosę jeszcze.
Nie, nie trzeba.
A, złapiemy tego gościa, którego wrzuciliście do wody. Bye, Cindy.
Rewa.
Jeśli zostajesz tutaj, to jesteś cienia! Cienia!
Cicho, bo zginę.
Cienia!
Gin, człowiek.
Ja prawie ją walnęłam jeden.
O, Agunia.
Nienawidzę go! Tata!
Paweł, ty się doigrasz, wiesz?
Co ty odprawia?
Paweł? Atak klonów.
Gdzie?